Chuj, nowy
Napisała do mnie właścicielka willi, napisała, że moi przyjaciele im powiedzieli, którzy przyszli wcześniej, że ona z nami się spotka wcześniej.
Musimy albo Kiedy?
Za niedługo się z nami spotka, bo coś jeszcze musi wziąć z piwnicy, nie zdążyła. I albo przyjdzie tu z policją, albo rozwiążemy to polubownie. I mamy wypierdalać z basenu z alkoholem, mamy być kurwa cicho i nie możemy tu streamować.
A nie mówiła tego. Ona tego nie mówiła.
Mamy zakaz kameramenem być i chuj. I powiedziała, że nas dojedzie.
Ja kładę tak twarz i mam wyjebane.
Chuja połóż.
Kurwa.
Też kładę twarz. Nie, kładę.
Połóż tu chuja!
Nie, Mi wyjebane też.
połóż tu chuja!
Ej, dobra, nie, to teraz Ja bym zrobił tak, że i tak nas wypierdalają, zróbmy rozpierdol.
Połóż chuja na blat, no.
Nie. Nie wypierdolą nas, jak to posprzątamy i ogarniemy.
O!
Dobra, tak na serio to napisała właścicielka, przekręciłem to, co powiedziała. A tak w skrócie powiedziała, że serio tu przyjdzie, bo czegoś zapomniała i że moi przyjaciele przyjechali wcześniej i mam nadzieję, że im powiedzieli, że trzeba respektować ciszę, ale po 22. I musimy wtedy cicho i zachować zasady savoir vivre i okej.
A nie po 23?
Nie, 10 PM.
Jebać savoir.